Witajcie w tym filmie. Chciałam Wam opowiedzieć troszkę o soi i moich doświadczeniach w jedzeniu soi. Włączyłam soję mm, do takich dosyć sporych, albo właściwie można powiedzieć, że jem soję regularnie, niemalże codziennie od mm, kwietnia tego roku, czyli około osiem miesięcy. W mojej diecie jest bardzo dużo soi. Soja ma złą sławę. Choć niewiele osób nawet wie, co to jest soja, więc to jest soja, tak? Jest to roślina strączkowa, która wygląda w taki sposób, akurat tu jest zamrożona soja, nie otworzę, tak, ale w środku jest coś w rodzaju fasolki i no nie ma tu jakiejś wielkiej filozofii, nie ma czego się bać. Jest to zwykła roślina. Ta roślina jest bogata w białko, jest często wykorzystywana w paszy dla zwierząt. Jak miałam sojofobię kiedyś, to pytałam wtedy farmerów, kiedy kupowałam od nich na przykład jajka i tak dalej, czy podają soję swoim zwierzętom i wszyscy mówili, że tak, że praktycznie w każdej paszy jest soja, tak na soi zwierzęta szybko urosną, bo jest dużo białka. I co? I ta fasolka, tutaj mam notatki, przede wszystkim jest bogata w białko, ma wszystkie niezbędne aminokwasy, dlatego też lubię dodawać soję do swojego pokarmu, do swojej diety. Ma dużo błonnika. Błonnik bardzo, bardzo ważny. Są badania, które pokazują, że im więcej błonnika, tym człowiek dłużej żyje i jest zdrowszy. Teraz wyobraźcie sobie, że tutaj dieta karniwora, w której mówią wam, że macie tego błonnika unikać, więc kolejny argument na to, że jest to po prostu pewien rodzaj um, samobójstwa, <laughs> które po prostu jakby się ludziom podpowiada. Ma nienasycone kwasy tłuszczowe, witaminy z grupy B, witaminy z grupy E, sporo żelaza, wapnia i magnezu. I jest bardzo dobra na kości i to jest między innymi też powód, dla którego postanowiłam zwiększyć ilość soi w swojej diecie. Poza tym czytałam różne artykuły, nawet gdzieś tam są badania, które mówią, że ta soja świetnie sprawdza się u kobiet, kobiet, które są przed menopauzą, albo w trakcie, albo po. Ja nie jestem w trakcie menopauzy, ani nie widzę, żebym była przed menopauzą, ale tak czy owak mam skończone czterdzieści lat i postanowiłam tą soję dodać do swojej diety. Eee, I co? Soja ma różne postaci, jest bardzo wszechstronna. Można ją spożywać na wiele różnych sposobów. Nie jest droga i jest smaczna. I teraz pokażę Wam sposób, w jaki ja tą soję jem najczęściej. Więc soja To na przykład mleko sojowe. Różne są mleka sojowe na rynku, możecie sprawdzać, ile mają białka. Na przykład to ma białka, na sto, słuchajcie, na sto gramów tylko czterdzieści dwie kalorie i trzy przecinek trzy grama białka, więc jak ja sobie na przykład robię takiego shake'a, czy cokolwiek na przykład na bazie soi, albo powiedzmy, że robię sobie jakiś smoothie i mam tam trzysta mililitrów takiego napoju sojowego, czy tam mleka sojowego, jak kto zwał, nie ma znaczenia, ale no to jest prawie dziesięć gramów białka z samego tego mleka, więc warto to dodawać. Często są to też fortyfikowane mleka, na przykład witaminy B dwanaście. Zwierzęta są suplementowane, dlatego mięsożercy gdzieś tam może dostają to B dwanaście z pożywienia, które jedzą, ale bardzo dużo mięsożerców jest, ma niedobory tego, tej witaminy B dwanaście, dlatego nawet jak ja sobie sprawdzałam badanie krwi na tak zwanym karniworze, to tego B dwanaście wcale tam dużo nie było, wręcz było mało. I co? I czasami po prostu mogę wziąć suplement B dwanaście, który mam, albo po prostu dostarczam sobie właśnie z takich produktów fortyfikowanych. Bardzo fajny smak. Polecam cappuccino sojowe, jeżeli lubicie, moje ulubione. No więc pierwsza rzecz to mleko sojowe. Tofu. Tofu mogłabym jeść codziennie. Jedno, jeden rodzaj tofu to jest takie miękkie tofu. Ono tu na przykład to, które mamy, ma mniej, mniejszą ilość białka, około szesnastu gramów na, czy dwanaście gramów na, no przepraszam, to ma tylko sześć gramów na, mm, nie wiem, czy oni to pokazują. A, to jest sześć gramów na porcję, czyli to też ma około osiemnastu gramów białka na sto gramów. Miękkie tofu jest, sprawdza się jako tofucznica, sprawdza się w deserach, można to zblendować na przykład z kakao, z awokado, z jakimś syropem klonowym, zrobić sobie z tego mus czekoladowy. Najróżniejsze zastosowanie, niektórzy robią z tego smoothie, dodają tego na przykład do smoothie, żeby było bardziej, bardziej kremowe. Miękkie tofu albo takie tofu twarde, e, które ja tutaj akurat kupuję. Też osiemnaście gramów białka na sto gramów. Jedna taka kostka ma dwieście gramów tego białka. E, można też zrobić tofucznicę, można to po prostu dodać do sałatki. Można sobie to zamarynować Można po prostu pokroić w kostkę, dodać, wrzucić do takiego plastikowego pojemnika. Ja na przykład lubię to posypać taką przyprawą harissą. Ja lubię ogólnie na pikantno, na pikant, pikantnie, pikantne potrawy. I po prostu poobracać ten pojemnik i mamy zamarynowane, mamy tofu w przyprawach, jakikolwiek lubimy. Można, niektórzy używają takich przypraw do gyrosa albo do kurczaka, żeby mieć taki podobny smak. Um, sprawdza się świetnie jako tofucznica, na kanapce, w takich ciepłych tostach, na przykład w sandwicherze też się świetnie to sprawdza. Czasami jem po prostu tak samo, na plasterki pokroję. Różne są zastosowania, dodanie jakichś takich azjatyckich można dodawać. Więc kolejna rzecz, fajna, fajna, fajna sprawa, jeżeli chodzi o tofu. Ma sporą datę, długą datę przydatności, więc można sobie zrobić większy zapas, jeżeli gdzieś znajdziecie w promocji. Takie tofu też można znaleźć, na przykład wędzone. Wiem, że w Polsce jest bardzo dużo różnych rodzajów tofu. Tu jest mniej, tu gdzie mieszkam, albo jest bardzo drogie, <laughs> niestety. Ale staram się, jeżeli widzę promocję, po prostu kupuję więcej tak, tofu. Co dalej? Tutaj mam tą fasolkę, wzięłam to takiej paczki, <laughs> fasolkę, tą soję. Wzięłam to z takiej paczki edamame. Można kupić mrożone. I co? Po prostu się to wrzuca na wrzątek na tam na kilka minut, trzy minuty. Wyciąga się z wody. Można sobie to posypać solą i się po prostu wyjada ten środek. Pyszne. Często, na przykład w Tel Awiwie jak byłam, to było często serwowane jako przystawka. Można sobie po prostu to zamówić jako, jako przystawka, czy jako taka przekąska. Czasami nawet ludzie do piwa to brali. Edamame. Dalej. Odżywki różnego typu sojowe, czyli taki izolat białka sojowego. Tu mam akurat taki, tu są napisy po grecku. Um, Jest to po prostu sproszkowany, sproszkowany izolat sojowy. Ja sobie tego dodaję albo do smoothie, można tego dodać do jogurtu roślinnego. Można dodać na przykład do gofrów, które ja robię, chociaż polecam takie białka, które mają smak, żeby te gofry były smaczniejsze, ale do tej masy myślę, że w następnym filmie zrobię, pokażę Wam, jak robię dokładnie te, te gofry wegańskie, wysokobiałkowe. Świetnie się to sprawdza właśnie do tych gofrów. Co jeszcze, do czego to jeszcze wrzucę?
To głównie właśnie smoothie jakieś takie, albo po prostu sobie to zmieszam z mlekiem sojowym i dodam powiedzmy nasion chia, albo siemię lniane, albo chlorelli i to razem zmieszam i mam takie smoothie, czasami jakieś awokado, zależy. Jest to fajne, dlatego że na sto gramów tu mamy w tym izolacie tego białka sojowego trzysta pięćdziesiąt kalorii. Wiadomo, że sto gramów nie wrzucam. Powiedzmy, że, że wrzucę dwadzieścia pięć gramów, dwadzieścia gramów, maksymalnie trzydzieści gramów tego białka, to ma dziewięćdziesiąt gramów białka na sto gramów. Jest to świetny, świetny dodatek. Jeżeli ktoś chce budować sylwetkę, a jeszcze też dodam, że czytam, że, że im człowiek starszy, tego białka powinien spożywać więcej i nie tylko osoby trenujące są korzyści, jakby dla, nie tylko dla osób trenujących siłowo takie, takie białko ma korzyści w proszku, ale też dla osób po prostu, które no, są powiedzmy po czterdziestce i chcą zadbać o swoje zdrowie. Ma na przykład duży, korzystny wpływ na układ naczyniowo-sercowy, układ krwionośny. Dalej. Już kiedyś pokazywałam, mam o tym film na kanale. Kawałki sojowe. Świetna sprawa. Na sto gramów tych kawałków sojowych pięćdziesiąt bodajże dwa gramy białka. Sporo błonnika i łatwe w przygotowaniu, to jest taki, taki, taki suchy jakby granulat i to po prostu wystarczy wrzucić na wrzątek na do gorącej wody na minutę, to namoczyć. Słuchajcie, próbowałam to później wrzucać do tego airfryera na przykład, w przyprawach takich jak na przykład do kurczaka albo do gyrosa. Fajne takie chrupiące wyszły kawałki z tego. Wrzucam to do sałatek, używam później pieprz, sól, harisę znowu mieszam. Świetne w sałatkach, na podbicie białka. No takie, taka tekstura też jest taka mm, twardsza, więc jest to coś innego niż same warzywa, czy jakaś zielenina. Dodaję tego do zup. To jeszcze chciałam dodać, bo tu nie powiedziałam. To jest też świetne do zup, zupy krem, które robię. Tofu się świetnie sprawdza później w tych zupach, ale również się sprawdzają te kawałki sojowe. Czasami jem je po prostu tak osobno właśnie w tym airfryerze zrobię. Do jakichś dań makaronowych też to się świetnie sprawdza. I za taką paczkę udaje mi się płacić, słuchajcie, dwa euro czterdzieści centów. czterysta gramów wystarcza mi na powiedzmy pięć porcji, czasami cztery. Z reguły używam około, ona ma taką sałatkę, którą mam w pracy, około stu gramów tych, tego, tego, tych suchych kawałków sojowych. I ta soja, te kawałki sojowe występują jeszcze w postaci takiego granulatu, I to się świetnie sprawdza na przykład w spaghetti bolognese wegańskim. Dosypuję tego też do zup, takich krem, zup krem, zup, zup kremów. Um, może też być do sałatki. Zależy kto co lubi. No tutaj możliwości są nieograniczone, można sobie poszukać w internecie. Jogurty sojowe, nie mam żadnego, żeby Wam pokazać akurat. I jeszcze bardzo fajne są te produkty Alpro. Tu na przykład taki jakby pudding, czyli to jest taki jogurt, powiedzmy tutaj akurat karmelowy, lekko słodki. Do tego czasami też dodaję sobie odżywki takiej, e, takiego proszku maka, na przykład proszku, korzenia maka sproszkowanego, czy maca, nie wiem jak to się dokładnie wymawia, przepraszam. Ale wiecie, o co chodzi, jeżeli się tym interesujecie. E, bardzo fajny deser, takie mniejsze porcje, sto dwadzieścia pięć gramów jedna taka porcja na soi. Tak jak mówię, jogurty sojowe są świetne, są przepyszne. I co tu jeszcze mam taką ostatnią rzecz. E, zupki miso, też na bazie soi. Do tych zupek można później dodać to na przykład miękkie tofu. Znowu. No i potem macie różne sosy sojowe i tak dalej. To są już pewnie takie małe ilości soi tam, ale używam tego. Soi się nie boję. I teraz po tylu miesiącach używania tej soi, jakie są moje wnioski? Nie powiem, że można się wystraszyć, tak, jeżeli ciągle słyszymy coś negatywnego na dany temat. Ja postanowiłam jednak spróbować, dlatego że widzę, że dosyć sporo osób, które w tych sportach sylwetkowych, które się interesują tymi sportami sylwetkowymi na takiej diecie roślinnej, używają tą soję. A, jest jeszcze tempeh, przepraszam. Tempeh nie mam tu przy sobie. Tempeh to jest taka fermentowana soja, jest to przepyszne, niestety ciężko to tutaj znaleźć i czasami jest dość drogie, ale staram się to spożywać przynajmniej raz na miesiąc, taki słoik gdzieś złapać. I tempeh to jest właśnie fermentowana soja. Nigdy nie próbowałam natto, czyli znowu fermentowana soja. Nigdzie tu nie znalazłam. Jeżeli tylko znajdę, to poszukam. Nie wiem, jak to zrobić e, samodzielnie. Może spróbuję też tak samo z tofu kiedyś zrobić samodzielnie. Ale teraz wnioski po tylu miesiącach stosowania soi. E, przede wszystkim tak, to, to, to jedzenie działa, tak? Rosną mi tu burak, właściwie no, może tak nie widać, ale widzę, że mięśnie rosną. Bardzo dobrze się czuję, bardzo dużo energii i na tych swoich dniach tak zwanych kobiecych, tak, podczas e, okresu Nie mam jakichś niedogodnień, dobrze się czuję. Może lekko czuję tak, powiedzmy, swoje, swój jajnik, że coś tam się dzieje, tak, że jest ten okres, ale nie jest to nic takiego, co by mnie jakby zatrzymywało w takim życiu codziennym. Mało tego, na przykład wczoraj udało mi się zrobić trening siłowy na siłowni, żadnego dyskomfortu, normalne krwawienia, żadnych, żadnych negatywnych e, takich skutków stosowania tej soi nie zauważyłam. Tak jak mówię, właściwie same korzyści, bo nie dość, że jest pyszna, nie muszę się martwić o to, że nie dojadam białka. Takie produkty sojowe też pozwalają, ponieważ mają tą dużą zawartość białka, nie muszę spożywać aż takiej ilości jedzenia. To pomaga się na- najeść, ile tego dziennie spożywam. Hmm, można powiedzieć, że albo kostkę takiego tofu, albo na przykład sto gramów tych kawałków sojowych, albo czasami trochę tego, trochę tego. No niemalże codziennie przynajmniej trzysta gramów, trzysta mililitrów mleka roślinnego. Codziennie jakieś szejki, codziennie jakieś smoothie. Czuję się świetnie. Pracuję obecnie tak trochę fizycznie, nawet nie tak trochę, mam siłę od rana do wieczora, bardzo wysoki poziom energii. To też słyszałam gdzieś tam, czy jakieś badanie było na ten temat, czy inni, inne osoby się wypowiadają właśnie, że to białko roślinne pomaga lepiej się czuć, mieć więcej energii. Ogólnie tofu czyni mnie w pewnym, w pewnym stopniu szczęśliwą, dlatego że jest tak pyszne, że tofucznica na takiej czarnej soli z kurkumą, na cebulce. Dokładnie tak samo jak ludzie robią jajecznicę, ja sobie robię tofucznicę. Jest to dużo pyszniejsze, tak, tak naprawdę. Wiem, że nie pochodzi z eksploatacji zwierząt. Nie ma żadnego cholesterolu, czy jakichś, e, mm, jakichś szkodliwych e, substancji, <laughs> antybiotyków, szczepionek w środku. Bardzo wszechstronne produkty. No soja. Szkoda, szkoda, że jest tak bardzo, że tak bardzo straszy się ludzi, jeżeli chodzi właśnie o soję. Łatwo na pewno się to hoduje. Mam taki plan, nie wiem, czy to tutaj się będzie dało zrobić. Myślę o tym, żeby właśnie spróbować uprawiać soję. Same korzyści. Oczywiście dieta musi być różnorodna, jem najróżniejsze rzeczy, ale soja na pewno ułatwia mi to życie. I co?
Ja nie mam żadnych alergii. Być może ktoś ma jakąś alergię i wtedy takiego, takiej soi nie będzie mógł konsumować, spożywać. Nie wiem, nie wypowie- nie, ciężko mi się powiedzieć, ja nie mam tego problemu. Nie zauważyłam u siebie żadnych takich negatywnych efektów stosowania, stosowania soi i jedyne co żałuję, że wcześniej tej soi nie stosowałam. I zobaczymy, jak będzie dalej, dlatego że chcę kontynuować te treningi siłowe. Chcę zobaczyć, co jest możliwe na tym białku roślinnym, które jest tak mocno zniesławiane i twierdzi się, że nie ma nie wszystkich aminokwasów i tak dalej. Nie wierzę, to jest oczywiście bzdura, jest to propaganda. Tak jak mówię, też ceny tych produktów, uprawa, tak, potrzebujemy słońce, glebę, deszcz <laughs> i to wszystko. Niepotrzebne są te wszystkie hodowle zwierząt, które niosą ze sobą wiele konse- konsekwencji przez to, że zwierzęta są widziane jako przedmioty, tak, które mają człowiekowi przynieść jakąś korzyść, to różne inne, inne rzeczy wiążą się z tym. Więc polecam. Polecam sprawdzić na sobie. Moim zdaniem nie ma czego się bać. A, a nawet jestem, no tak jak mówię, jestem mile zaskoczona, dlatego że no nie mam żadnych negatywnych efektów, o których się mówi. Mogę chwalić i chwalić i chwalić. Nic więcej mi do głowy nie przychodzi. Te filmy, które robię, z reguły nie są w jakiś sposób edytowane. Mówię tak po prostu na bieżąco, między pracą i innymi obowiązkami próbuję Wam coś przekazać. I co? Także jak chcecie mieć mocne kości, to może warto spróbować soi. <laughs> Taka, słuchajcie, roślinka. A tyle dobroci. Do następnego filmu. Trzymajcie się.